Maria Konopnicka, Stefek Burczymucha. O większego trudno zucha, jak był Stefek Burczymucha. Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź, to dostoję. Wilki, ja ich całą skraję, bo zabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty, to są dla mnie czyste żarty. A pantery i tygrysy nasz tyk wezmę u swej spisy. Lew, Coż lew jest? Kociak duży. Naczytałem się podróży i znam tego jegomości, co zły tylko kiedy pości. Szakal, wilk, straszna nowina, to jest tylko większa psina. Brysia mijam za jest daleka, bo nie lubię, gdy ktoś czeka. Komu zechce, to dam radę! Zaraz na ocean jadę i nie będę stewkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba. I tak przez dzień Boży cały, zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie. Wtem się budzi niespodzianie, patrzy, a tu jakieś zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej drwogi! Będzi jakby hart se smyczy. – Tygrys, tato, tygrys! – krzyczy. – Tygrys? Ojciec się zapyta: Ach, lew może miał kopyta straszne, trzy czy cztery nogi paszczę taką, przy tym rogi gdzież to było? Tam, na sianie właściwie porwał wyścielanie. Idzie ojciec, służba cała patrzą, a tu myszka mała polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek zgrobie.